Hej, siemano, witam was w Planszomaniaku, gdzie w dzisiejszym odcinku przedstawimy sobie 51 stan, grę ze świata Neuroshimy, postapokaliptycznego świata, które uwielbiam, bo postapo jest fajne, jak Fallout, Metro i więcej tam było tych postapo, ale mniejsza o to. Albo Czarnobyl, pamiętacie grę na pewno. Mniejsza. Tutaj mamy postapo, wcielamy się w jedną z czterech frakcji. Gildię Kupców, Federacja Palachów, Gildię Mutantów i jeszcze mamy Gildię Kupców. Oczywiście z dodatkami gdzieś tam możemy sobie rozwinąć, bo można chyba dokupić dwie frakcje. W Master Secie oczywiście posiadamy grę podstawową oraz dwa dodatki, więc tutaj już mamy jakieś urozmaicenie, trochę więcej niż samą podstawkę. Ale tu jest napisane Master Set, więc tak jak widzicie, mamy tutaj nieco rozwiniętą podstawkę. No co oprócz tego? No gra będzie zajmować mniej więcej między godzinką a półtorej, bo zależne to jest na pewno od stopnia zaawansowania graczy w tę grę właśnie, czy znają ją, czy nie znają, czy trzeba im tłumaczyć zasady, czy nie. Oraz tego, czy zagramy w dwie osoby, czy może w cztery. Ale jest też wariant solo. Myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o słowo wstępu. Zapraszam do zobaczenia, co jest w środku oraz jak się w to gra. No i podsumowanie na końcu. Zajrzyjmy do środka. Ale zanim przejdziemy do środka tej gry, zostawcie suba tutaj oraz łapkę w górę. Zaczynamy. W takim razie zobaczmy, co jest w zawartości 51 stanu. Zaczynając od plansz frakcji, mamy tutaj cztery właśnie plansze frakcji. One są dwustronne, z jednej strony jest męska postać, z drugiej strony jest kobieca postać. Oczywiście każda plansza wygląda tak samo, czyli ma obszar produkcji, obszar cech oraz obszar akcji. Natomiast każda frakcja ma inne, na przykład zasoby, które pobiera podczas produkcji. Ewentualnie też ma tutaj inne właściwości, jeżeli zagra przykładowo koło zębate, pistolet lub kanistry z benzyną. Oprócz planszy akcji mamy również 88 kart właśnie stanu 51 stanu. One są podzielone właśnie na akcje, cechy oraz produkcję. Jeżeli chcemy wiedzieć, do jakiego obszaru należy dana karta, wystarczy przeczytać tutaj na dole, czyli tutaj jest wiadomo, że ta karta idzie do akcji. Natomiast tutaj no, też mamy akcję, ale tu już mamy produkcję na przykład. Jak już jesteśmy przy kartach, omówię może na przykładzie tej karty, o co tutaj chodzi. Karta wiadomo, idzie do akcji. Można jedną akcję wykonać, że wykonujemy, czyli wyda jeden pistolet, aby otrzymać jeden czerwony znacznik.
Tutaj po lewej stronie mamy typy, jakie tutaj dostarcza nam ta karta, czyli jeżeli ona jest zagrana i jest w naszym obszarze frakcji, dostarcza nam jeden typ czerwonego pistoletu oraz tutaj taką żółtą strzałkę. To jest oczywiście wszystko zależy od tego, jakie pozostałe karty mamy i przez to będziemy mieć jakieś dodatkowe bonusy. Oprócz tego, żeby zagrać tę kartę, musimy wydać jeden dystans, czyli jeden szary znacznik trzeba wydać, aby zagrać tę kartę na swój obszar frakcji. Jeżeli ktoś nas splądruje, napadnie na nas i zniszczy nam tę kartę, może pobrać właśnie tutaj 4 czerwone znaczniki. Te znaczniki oznaczają, że będzie miał dwa ataki, tak jakby dostępne właśnie u siebie. Oprócz kart mamy również planszę naszych punktów, gdzie będziemy podliczać. Wszyscy startujemy na poziomie 0. Jeżeli któryś z graczy właśnie przekroczy 26 punkt, w tym przypadku Nowy Jork przekroczył, to zaczyna się ostatnia tak jakby sekwencja, czyli ludzie, którzy teraz trzeba zdobyć jak najwięcej punktów właśnie w tym obecnym momencie, aby jeszcze przegonić Nowy Jork. Oczywiście Nowy Jork również może tutaj dalej zdobywać punkty w danej turze. Wiadomo, to się może już potem różnie skończyć. Może być nawet taka sytuacja, że Nowy Jork po prostu skończyły mu się możliwości, przekroczył, ale ci mogli dalej sobie coś tutaj porobić i mutanci w tym przypadku wygrali. Mamy również 5 zasobów. Broń, cegły, kanistry, ludzi oraz koła zębate. Powiedzmy, że ludzie są zasobami w tej grze. W grze również występują karty połączeń. One są do pobrania w każdej turze. Nie mógłbym oczywiście pominąć wielkiej ilości znaczników, jakie się znajdują w tej grze. Szare są od budowy, czerwone są od ataku, niebieskie są od umów. Mamy 3 kolorowe, to znaczy, że możemy ją wykorzystać w dowolnym przypadku z tych trzech, które wymieniłem wcześniej. W przypadku żetonu z buldożerem nie potrzebujemy wtedy używać budulca do odbudowy, a dana lokacja nie musi być tego samego typu. Super. Mamy żetony policji, które dodają +1 tarczy dla danego obiektu. Tu mamy uniwersalny zasób, który zastępuje wszystkie. A tu mamy jeszcze żeton razy 5. Ktoś ma 5 żetonów zamiast jednego. Jeszcze mamy 50 kart dodatku Zima oraz 50 kart dodatku Nowa Era. Jakbym mógł zapomnieć, no oczywiście instrukcja, bez niej nie mogłoby być.
Producent też nam dostarczył skrót reguł i w dziwny sposób przygotowanie do gry właśnie na tym spisie reguł tutaj przygotował. W instrukcji tego nie ma, jest tylko tutaj na tym spisie reguł. Oczywiście w bardzo fajny sposób tu jest to przygotowanie rozpisane, więc przygotujmy rozgrywkę. No dobra, tak właśnie wygląda przygotowana rozgrywka. Wiadomo, każdy może ją rozplanować, jak mu się podoba. Dla potrzeb recenzji jest to dla mnie jak najbardziej wygodne ustawienie. Czyli mamy planszę punktacji razem z dwoma tutaj znacznikami obok, żetonami. Jeden jest dla Nowego Jorku, drugi jest dla Gildii Kupców. Mamy tutaj oczywiście stos kart właśnie z podstawki, bez dodatków, bo możemy użyć jednego z dodatków, aby urozmaicić sobie tutaj rozgrywkę. Mamy też karty połączeń, tasujemy w dwóch oddzielnych stosach i odkrywamy pierwszą kartę. Mamy tutaj ludzi, mamy zasoby kanistrów, mamy zasoby tutaj broni, budulca oraz kół zębatych. No tutaj oczywiście wysypałem po prostu żetony, będę z nich wybierał, jak będę coś potrzebował. Jeszcze przed rozgrywką wiadomo, trzeba ustalić, kto będzie pierwszym graczem. W moim przypadku niech to będzie Gildia Kupców. On po prostu będzie wykonywał pierwszy swoją akcję. No i tak, rozdajemy tutaj stali właśnie po 6 kart dla każdego z graczy. Teraz należy do nich, aby wybrać tylko 4 z tych kart, które dostali. W tym przypadku, nie wiem, myślę, że no ma dość trudny początek. On tu kanistry ma z góry, to może kanister sobie zostawimy. Dobra, spowiednika może... Albo dobra, zostawimy, bo tutaj możemy jeszcze łupić karty z ręki, więc to będzie całkiem spoko. Mogę zatrzymać jeszcze to. No do dupy ma te karty. <laughs> Schron sobie zostawimy, a te karty przepadają. Można je odrzucić gdzieś poza stół. W drugim przypadku, no mamy trochę lepszy start. Mamy przede wszystkim jedynki. Tylko pytanie, cecha za zbudowanie połóż, dobra, to by było spoko. Tu mamy otwartą produkcję. No to też wytłumaczę za chwilę, jak to działa. Myślę, że spoko w tych dwóch przypadkach. Broń odrzucę od razu. To też odrzucę. No to zostają jeszcze te dwa. Myślę, że tak wystartujemy na początek. Mogę jeszcze tutaj powiedzieć przed startem, że tu mamy osłonę, czyli przeciwnik musi wydać 3 żetony czerwone, aby zniszczyć obszar, jakąś lokację produkcyjną. No ale to za chwilę wszystko przedstawimy. Dobrze, w takim razie zaczynamy. Pierwsza faza jest to faza wypatrywania, czyli Odsłaniamy dwie karty plus jeden, bo jest dwóch graczy, plus właśnie jedna dodatkowa. Pierwszy gracz wybiera, którą z kart by chciał mieć. Weźmie sobie cechę, bo tutaj dwie karty dobierze. Dla niego to się jak najbardziej przyda. A drugi gracz wybiera, montownia mu się spodoba. Dobra, ta karta przepada oczywiście na stos kart odrzuconych. Teraz jeszcze raz odkrywamy właśnie karty. Ponownie 3. I teraz gracz wcielający się w Nowy Jork wybiera jako pierwszy i bierze, weźmie cechę, a drugi cegłówki. Niezbyt fajne karty. No i ostatnia karta tutaj przepada. Teraz mamy drugą fazę, czyli fazę produkcji. Czyli tak, Gildia Kupców produkuje 3 zasoby ludzi, jeden zasób kanistra, szarą strzałkę oraz pobiera jedną kartę. Ok. Następnie Nowy Jork ma 3 ludzi, koło zębate, tutaj szarą strzałkę i również pobiera jedną kartę. No i teraz przechodzimy do fazy akcji. Akcji mamy dość sporo, ponieważ mamy akcję konstrukcji, czyli możemy wybudować coś na obszarze tutaj naszej frakcji. Możemy przebudować, czyli odrzucić budulec, aby przebudować dany wybudowany rejon lub zniszczony, bo on wtedy ma odwróconą kartę i też to możemy przebudować. Wtedy zyskujemy jeden punkt zwycięstwa, jak przebudujemy. Możemy również plądrować, czyli jeden przeciwnik może najechać na drugiego. Możemy też wykonać akcję tutaj z obszaru karty, jaka jest napisana, czy tam otwartą produkcję wykonać, czy na przykład właśnie akcję tutaj z kart akcji. Możemy też odrzucić dwóch ludków, aby pobrać jedną z kart połączeń. Możemy też wykonać jedną z akcji tutaj wypisanych na spodzie, czyli zamienić koło zębate na jeden znacznik szary, jedną broń na dwa znaczniki czerwone, dwa kanistry, aby otrzymać dwa niebieskie znaczniki. No i oczywiście na samym końcu, jak już nie mamy czego wykonać, pasujemy. Dobrze, w takim razie gracz wcielający się w Gildię Kupców zaczyna i myślę, że na samym początku sobie zagra rozdroża, to jest cecha i bonusowo dostanie dwie karty. Czyli dajemy tam, gdzie cechy, odrzucamy jedną szarą strzałkę i pobieramy dwie karty. Oczywiście nikomu nie pokazując. Dobrze, teraz drugi gracz.
On sobie tak myśli, myśli, myśli i wymyślił, że postawi sobie obozowisko za 1. To też jest cecha. Odrzuca 1 i stawia trzech ludków tutaj od razu, natychmiastowo. Oni nie będą znikać podczas fazy czyszczenia. Akcja znowu przechodzi tutaj do naszego drugiego. I jako że gilia kupców posiada, że może jeden kanister wymienić na 3 strzałki niebieskie, to bierzemy je i odkładamy na razie tutaj. Myślę, że tutaj Nowojorczyk zauważył fajną kartę tutaj właśnie z kart połączeń, więc wydaje dwóch ludzików, aby pobrać natychmiastowo. Wydaj jeden pistolet, aby otrzymać 3 czerwone znaczniki. Zostawi sobie ją na później. Gilia kupców sobie wrzuci. Gracz od kupców wyda 3 niebieskie znaczniki, aby podpisać umowę i zdobywać jeden zasób uniwersalny właśnie z tej karty. Czyli wydaje 3 znaczniki i wrzuca kartę tutaj od góry. Wtedy widzimy, że tutaj mamy jedną umowę podpisaną, a 3 znaczniki odrzuciliśmy. Przechodzimy ponownie tutaj do naszego drugiego gracza. On sobie wyda koło zębate, aby pozyskać szary znacznik. W przypadku tego on raczej lubi podpisywać umowy. Poza tym ma drogie karty, więc sobie wyda dwóch ludzików, aby pobrać transport odpadów i może otrzymać 3 znaczniki niebieskie. Przechodzimy ponownie do tego gracza i on tutaj sobie zagra otwartą produkcję za 1. Oczywiście od razu pobierze jeden znacznik z produkcji. W takim razie przechodzimy znowu do gildii kupców i tutaj gracz z gildii kupców natychmiastowo otrzymuje 3 niebieskie, więc nie musi oddawać tury przeciwnikowi i za 3 niebieskie strzałki zagrywa sobie... Dobra, bardziej mi się opłaca tutaj, czyli dwa znaczniki używam, dwóch znaczników używam, aby dostawać jeden kanister z umów. Dobrze, po włożeniu karty oczywiście przechodzimy jeszcze tutaj do tego gracza. On zagrywa 1, żeby pobrać 1.
No i to by było tyle. Ten gracz prawdopodobnie spasuje, chociaż... W sumie dobra. Zagra za jeden jeszcze tutaj, bo i tak przepadną mu te zasoby, więc warto tutaj zagrać. I będzie miał jeszcze budulec na kolejną turę. Jak widać, gildia kupców dość mocno wystartowała z umowami. Ale dobra. Nowy Jork też ma szansę wygrać. Ponownie tutaj przechodzimy. Mamy jeden, żeby zagrać. No i myślę, że no trochę cienko. Cienko tutaj mamy. Ha, widzicie. Zrobimy tak. Dwóch ludków wymienimy na surowiec. Gildia kupców właśnie w tym momencie pasuje, bo już nie jest w stanie nic zagrać. Nawet jakby chcieli, to już po prostu nic nie chcą i nie mogą. Albo nie chcą, albo nie mogą. Więc tutaj już zagrywamy, wymieniamy na jeden, dwa szare znaczniki i możemy tutaj ładnie, pięknie zagrać taką fajną akcję. Opustoszałą osadę za dwa wrzucamy. I właściwie moglibyśmy jeszcze tutaj... A, zagrajmy w sumie. Zabawmy się w to. Wydajmy jeden, aby pozyskać tutaj ten fajny zasób uniwersalny. Zagrajmy jeden, żeby pozyskać zasób uniwersalny. Przez to mamy dwa kanistry. Policzmy to jako dwa kanistry. Czyli może, powiedz, no tutaj wymieniamy na dwa. I sobie zagramy pięknie platformę wiertniczą jako umowę. Na chwilę obecną nikt nie zdobył żadnego punktu zwycięstwa, więc tam nic nie przesuwamy. No i mamy kolejną turę. Oczywiście faza czyszczenia. Czyścimy wszystko, co tu było. I pierwszego gracza przekazujemy tutaj. Tak wyglądała właśnie pierwsza tura. Teraz przedstawię jeszcze kilka akcji, które możemy tu zagrywać, bo nie będę całej rozgrywki Wam tutaj prezentował. Mam nadzieję, że tutaj wszystko jasne było do tej pory. Jedną z akcji, którą możemy wykonać, to na przykład wykonać akcję właśnie z kart, jakie tutaj posiadamy. W tym przypadku mamy wydaj dwa znaczniki broni, aby otrzymać dwa punkty zwycięstwa. I można to aktywować dwa razy, więc jeżeli dany gracz posiadałby 4 pistolety, to mógłby zdobyć 4 punkty zwycięstwa. Natomiast może się zdarzyć tak, że przeciwnik nam zniszczy daną lokację. On oczywiście pobiera wszystkie łupy, jakie tu są, czyli w tym przypadku 3 kanistry i punkt zwycięstwa dostaje i obracamy kartę. Nie usuwamy jej z planszy, Z planszy jej się nie usuwa, ponieważ za pomocą takiego budulca pomarańczowej cegłówki możemy ją odbudować. W tym przypadku patrzymy, czy tutaj mamy jakąś kartę akcji. No, mamy. Możemy tę kartę za pomocą budulca odbudowujemy sobie tutaj pięknie, odrzucamy budulec i w dodatku dostajemy jeden punkt zwycięstwa za odbudowanie. Proste? Proste. Natomiast jeżeli chodzi o ataki, załóżmy, że Gildia Kupców chce zaatakować doki tutaj Nowego Jorku, czyli musi posiadać 3 żetony czerwone. W takim wypadku, no niestety Gildia Kupców za jeden pistolet dostaje dwa czerwone znaczniki, więc musi wydać dwa znaczniki pistoletów, aby pozyskać 4. W tym przypadku atakujemy trzema znacznikami, no i niszczymy doki. W tym przypadku Gildia Kupców pobiera dwa koła zębate, bierze je do siebie, ma jeszcze jeden czerwony żeton, bo został tutaj z ataku. Zawsze mógł zaatakować cechę, no ale powiedzmy, że potrzebował kół zębatych. No i właśnie przeciwnik sobie odwraca. Tutaj właśnie została nam ta jedna strzałka czerwona i stwierdziliśmy, że złupimy sobie z ręki, czyli odrzucamy czerwone, bierzemy kartę z ręki, ona ma dystans 1, możemy ją złupić, no i pobieramy w tym przypadku dwóch ludzików. Powiedzmy, że było nam to potrzebne. Bardzo fajna zasada, że nie trzeba tylko napierdzielać, najeżdżać na przeciwnika, ale możemy też również swoje karty łupić i zdobywać potrzebne nam zasoby. Dobra, nie ma co tu dłużej omawiać. Zapraszam do podsumowania, usłyszycie kilka słów ode mnie. Doszliśmy właśnie do podsumowania gry. 51 stan. Mam nadzieję, że Wam się rozgrywka podobała, ponieważ mi się podoba. Z chęcią wracam do tej gry. Nie tylko dlatego, że rozgrywka wciąga i fajnie się napierdziela ze znajomymi, niszczy ich frakcje, zniszczy do zera, albo w ogóle nie można nic zrobić i nagle rozbudowujemy całą potężną armię. Też się tak da. Ważne, żeby dobrze zagrywać karty, ważne, żeby mieć te karty, nie można się wypróć z kart i nie mieć żadnej na ręce, bo wtedy no raczej kiepsko, jeżeli chcemy gdzieś tam te punkty na końcu uzyskać. Mi się nie raz udało właśnie z przegranej pozycji wręcz wygrać, bo później jak doczytałem zasady, to faktycznie wygrałem, ale podczas rozgrywki uznaliśmy remis. Mniejsza.
Dobrze, może zacznijmy od aspektów wizualnych i tego, jak ta gra jest wykonana. Gra naprawdę zawiera strasznie dużo elementów. Ja lubię coś takiego. Lubię te drewniane znaczniki, portal. Ignacy zawsze tutaj no, nie oszczędza się w te wszystkie zasoby, żeby je dać, żeby one były namacalne, żeby były drewniane. Bardzo fajnie tutaj się to zagrywa, pobiera. Może niektórzy ludzie tego nie lubią, wolą to w ogóle pominąć. W tej grze jest to właśnie podstawa, to jest podstawa, to jest, bez tego no, ta gra trochę mocno by straciła. Jeżeli chodzi o znaczniki, czyli te wszystkie strzałki szare, czerwone, niebieskie, multizasób, czyli ten uniwersalny, czy tam trzykolorowa strzałka, budulec, no to są zwykłe żetony. No, żeton jak żeton. Dobrze wykonany, nie niszczy się, jest twardy. <laughs> Co by tu więcej wymagać? Rysunki na kartach przepiękne. Fajnie oddają właśnie ten świat post-apo, świat Neuroshimy. Nie jestem mocno zaznajomiony z tym światem, ale ta gra naprawdę wciąga i mam ochotę zobaczyć na resztę produkcji właśnie neuroshimowych, z którymi nie jestem za dobrze zapoznany. Ale ta gra zmusza do tego, żeby przynajmniej wypożyczyć sobie i zobaczyć, czy resztę, czy tam pozostałe gry są warte mojej uwagi. Tak jak zauważyliście, podczas rozgrywki mamy naprawdę bardzo dużo możliwości, jeżeli chodzi o akcje, jakie można wykonać. Tak naprawdę podczas rozgrywki nie widzimy tego, ale tu można wykonać 8 czy 9 akcji. Nie pamiętam dokładnie, musiałbym policzyć. No ale mniejsza, no to jest naprawdę odgrom akcji i no wiadomo, no one się tam gdzieś rozmywają, no bo czasami wystawienie karty, no kto to liczy jako akcję, no ale jednak jest tu naprawdę bardzo duża możliwość, jeżeli chodzi o rozgrywanie danej partii. Podoba mi się przede wszystkim to, że możemy kartę ze swojej ręki złupić, po prostu ją zniszczyć, pozyskać sobie zasoby, bo akurat tych potrzebujemy, bierzemy, niszczymy jakieś tam, a po co nam ta karta? Lepsze są te łupy, które nam daje. O elemencie negatywnej interakcji chyba nie muszę mówić, skoro ta gra polega na rywalizacji, no to raczej ten element negatywnej interakcji jest naprawdę ogromny. Jest duży dysbalans między wszystkimi tymi nacjami. Każda jest nastawiona na coś innego, czyli mutanci atakują przeciwnika cały czas, a Appelachów najbardziej nie mogę jakoś do nich się przekonać. Oni są dość Moim zdaniem trudni, ale mogę się mylić. Może nie potrafię nimi grać albo ich zrozumieć. Sojusz Mutantów jest moim zdaniem jedną z najłatwiejszych frakcji, żeby ją opanować na samym początku. A Gildia Kupców i Nowy Jork, no oceniłbym ich tak na środku. Czyli jeżeli chodzi o te podstawowe frakcje, no to Gildia Appalachów dla mnie najtrudniejsza, Gildia Kupców, Nowy Jork pośredni, a Sojusz Mutantów to jest po prostu taki kozak, że nie wiem, dla mnie to jest kozak. No, tyle bym powiedział w tym temacie. W grze oczywiście mamy 50 kart dodatku Zima i dodatku Nowa Era. Myślę, że to bardzo fajnie, że są te dodatki. Jeszcze są dostępne, z tego co wiem, trzy oddzielne do dokupienia. W tym jeden z dodatków jest chyba kooperacyjny. Znaczy półkooperacyjny, bo dalej się napierdzielamy między sobą, ale jeszcze mamy element kooperacji, że musimy tam się nawalać z jakimiś potworami, które nas atakują wzajemnie. Dodatki oczywiście urozmaicają grę, dodają świeżości i nowości. Na przykład żetony policji, które nie są potrzebne w ogóle w podstawce, bo tam nie ma żadnych kart, które pozwalają nam ulepszyć jakąś, nie wiem, budowlę na produkcji. Żeton policji po prostu daje, że zamiast 3 mamy 4 obrony, no i tam nas to w jakiś sposób ulepsza. Oczywiście najważniejsze w grze jest dobre zagranie kart akcji i żeby tam sobie te akcje wykonywać, czyli dobrze zbierać karty, czyli jak widzimy, że dużo danego zasobu zbieramy, to najlepiej zagrywać takie akcje. Wiadomo, przeciwnik nam może zniszczyć to pole, no ale wiecie, to w odpowiednim momencie też trzeba zagrać. Wiemy, że możemy w danej turze mocno się spuszować na danej karcie, no to wystawiamy, bierzemy powiedzmy 4 punkty zwycięstwa, tak jak wam przedstawiłem z tymi kanistrami na przykład, albo z tą bronią i przemy do przodu, aby zdobyć 26 punktów, aby przekroczyć 25 punktów i zdobyć jak najwięcej, nawet więcej niż 50. Jeżeli chodzi o instrukcję, myślę, że jest dobrze napisana. Chociaż za pierwszym razem miałem problemy, ale to jest spowodowane też tym, że tak jak wspomniałem, jest dużo akcji do wyboru. To nie jest tak, że mamy 3 akcje i a dobra, to to wykonamy tamto i to i spoko, dobra. Albo to, albo to, albo to. No. Jednak tu jest dużo więcej, dużo więcej do zastanowienia, dużo więcej gdzieś tam pośrednich zasad, gdzie nie wiem, co trzeba, jak się to zrobi, czy czasem coś jeszcze więcej się nie dzieje. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o recenzję 51 stanu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam udanego popołudnia. Zapraszam na pozostałe recenzje oraz do zostawienia tutaj subskrypcji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, łapki w górę, dzwoneczka, jeżeli Wam jest to potrzebne.
No i pamiętajcie, żeby zobaczyć poprzednie produkcje oraz zapraszam na kolejne produkcje za 2 tygodnie. To by było na tyle. Dzięki, że wpadliście i trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.